Siemanko, siemanko moi mili, dzisiaj sobie pogadamy troszkę na temat tego, co się dzieje z grami i po prostu no taką luźną rozmówkę sobie poprowadzimy, tak? Na dzień dobry zajmijmy się Diablo 4 i tym, jak nagle ta gra, nie oszukujmy się, przycichła. Bowiem tak jak na początku było cholernie głośno na temat Diablo 4, kiedy pierwsze demo zostało zapowiedziane, to Boże, Blizzard tak reklamował to Diablo, że ja pierdziu. Później oczywiście jak w międzyczasie wyszedł Last Epoch, no to Diablo robiło wszystko, żeby tylko zainteresować graczy swoją grą, tak? Gdzie nie oszukujmy się. Diablo 4 jest grą kurwa słabą, tak? Nie oszukujmy się i nazywajmy rzeczy po imieniu, tak? Diablo 4 było grą słabą i jest grą słabą, gdyż na premierę poza może i ciekawie napisaną, lecz krótką kampanią nie mieliśmy do roboty praktycznie nic. Blizzard szybko ogłosił start pierwszego sezonu, że o Jezu, jaki ten sezon będzie zajebisty i okazało się, że no zwyczajnie najwidoczniej w Blizzardzie wyjebało szambo, bo sezon pierwszy był tak nudny, że powiem szczerze, ja sam ograłem może 20-30 minut pierwszego sezonu i stwierdziłem, że ta gra nie ma sensu. Blizzard oczywiście szybko odpowiadał na krytyki graczy, że no dobrze, może pierwszy sezon jest słaby, ale drugi to już będzie taki, że wywali was lacze. No i ponownie sezon drugi był totalną klapą. Później miał być zajebisty sezon trzeci, okazał się być średni i tak dalej, i tak dalej. Wyszedł płatny dodatek tak i nagle informacje o Diablo 4 zwyczajnie ucichły. Prawdopodobnie mamy już 8. sezon, mamy zapowiedź 9. sezonu, a ja powiem szczerze, nawet bym o tym nie wiedział, gdybym po prostu się tym no nie zaciekawił, tak? Czyli po prostu nie stwierdził, że zobaczę, co dzieje się z Diablo 4 i nagle widzę, zapowiedź 9. sezonu? Kurde, kiedy to nastąpiło? No ale mniejsza. Diablo 4 zwyczajnie tak jak mówię, od startu, od premiery było grą słabą i tego nie da się ukryć, po prostu ta gra leży i kwiczy. Poza, mówię, naprawdę ciekawie zrobionymi cutscenkami, filmikami, ta gra to po prostu jedno wielkie gówno.
A poza tym w międzyczasie wyszła no, dobra gra, jaką jest Last Epoch, tak? W międzyczasie wyszła gra, jakim jest Path of Exile 2, no i po prostu nie oszukujmy się, Diablo 4 poszło w odstawkę, tak? Diablo 4 poszło w odstawkę i nie da się ukryć, że Diablo 4 zwyczajnie tą walkę przegrywa. Ale żeby nie było, że tylko to uderzyło właśnie w Blizzarda i w Diablo 4, bo także o Last Epoch także zrobiło się dziwnie cicho i ja sam nawet nie wiem, co się teraz Last Epoch dzieje, czy ta gra jeszcze istnieje, czy warto w to grać, czy coś tam się rozwija, czy coś, no żadnych jakichś informacji na ten temat nie mamy. Ale powtarzam, takich gier jest sporo, bo tak jak na premierę takiej gry jak No Rest for the Wicked było naprawdę głośno i o tej grze mówił każdy, tak dzisiaj słyszy się coś na temat tej gry? No właśnie. A no nie. Kolejnym tematem jest wypuszczenie GTA 5 Enhanced. No i cholera jasna, Rockstar jakby nie przypierdolił kolejnej gównianej, odświeżonej wersji gry, to byłoby święto. No ale oczywiście, zbliża się premiera GTA 6, no to Rockstar musiał przypomnieć graczom o GTA 5 i wypuścił do sprzedaży odświeżoną wersję Enhanced. Tylko, no właśnie, optymalizacja gry to jedno, a dwa, różnice jakoś potężne nie są. Dobra, może jest więcej oświetlenia, może dodali tam jakieś, nie wiem, odbicia, ale nie oszukujmy się. To nie jest powód, żeby jeszcze raz kupować GTA 5. A zwyczajnie GTA 5 Enhanced Edition to zwyczajny skok kurwa na kasę. Nie oszukujmy się, no bo naprawdę kto normalny wyda po raz kolejny pieniądze na GTA 5 tylko po to, żeby zagrać w odświeżoną jej wersję z jakimiś wodotryskami, które tak naprawdę zbyt wiele nie zmieniają. No poza tym, że musisz mieć teraz taki komputer, że ja pierdolę, bo inaczej to twój sprzęt wypierdoli jak rakieta w kosmosie. Tylko tyle. Optymalizacja leży, wymagania poszły w górę, a fajerwerków jakichś takich nie widać.
Więc powtarzam, dla kogo jest GTA 5 Enhanced Edition? Myślę, że dla tych, co nie wiedzą, co robić z pieniędzmi. Lecim dalej, lecim dalej, czyli to, o czym mówiłem ja, czyli to, że niestety, ale Kingdom Come 2 Deliverance zmaga się coraz większymi błędami i o tych błędach mówi coraz większa ilość graczy i zwyczajnie coraz większa ilość graczy takowe błędy w grze napotyka. U jednych są to błędy mniejsze, które można łatwo naprawić. U niektórych, tak jak niestety u mnie, błędy są na tyle poważne, że zwyczajnie nie można ukończyć jakiegoś wątku fabularnego albo zwyczajnie nie mogą ukończyć gry, bo coś zwyczajnie się spieprzyło i tak niestety jest u mnie. I tak jak właśnie miałem was poinformować o tym w osobnym odcinku, że jednak muszę rozpocząć grę na nowo, bo zwyczajnie no, nie mogę zrobić nic. Tak powiem o tym przy okazji teraz. No po prostu doszło do takiego błędu, że tak jak wam mówiłem w poprzednim odcinku, gdzie zwyczajnie nie mogę porozmawiać z Katarzyną, a więc nie mogę zacząć wątku głównego. Na mapie mam zaznaczone rzekomo 4 zadania, jak to powiedzieć, do odebrania i tych zadań zwyczajnie odebrać nie mogę. No po prostu gra zrypciała się do tego momentu, że do tego stopnia, że po prostu nie mogę nic robić i nie mogę, jak to powiedzieć, pchnąć fabuły do przodu. Tym samym zmuszony jestem zaczynać grę od początku, ale powtarzam, nie tylko ja mam z tego typu problemy, bo coraz więcej, jak to powiedzieć, takich informacji napływa no, od strony graczy, że po prostu coś złego zaczyna dziać się z Kingdom Come Deliverance 2 i zwyczajnie coraz więcej błędów w tej grze występuje. Więc mówię, nie jestem odosobnioną osobą, takich błędów po prostu jest coraz więcej i coraz więcej po prostu informacji napływa do twórców, że z grą jest coś nie halo. Jak na to odpowiedzą twórcy? Jak szybko rozwiążą problemy? Pożyjemy, zobaczymy. Ja na chwilę obecną, no mówię, muszę zacząć grę od nowa, gdyż zwyczajnie nie mogę pchnąć fabuły do przodu. No i na sam koniec, kochani, temacik, no to jak dobrze wiemy, premiera wpis tej gry, jaką jest Assassin's Creed Shadows, ma nastąpić 20 marca. Ale dla tych, co nie chcą czekać, mam dobre wiadomości, albo też złe. Grę można już pobrać na stronach, jak to powiedzieć, z torrentami. Tak, dostałem cynk od znajomych, że udało mi się znaleźć wyciek gry Assassin's Creed Shadow do pobrania. Podali mi link, sprawdziłem i faktycznie można pobrać sobie, jak to powiedzieć, no co prawda piracką wersję, <laughs> ale jednak no, wersję gry Assassin's Creed Shadow na komputer. Zajmuje ona nieco ponad 80 giga i czy warto? Powiem wam szczerze, nawet za darmo nie mam zamiaru ograć tego ścierwa, bo zwyczajnie uważam, że Assassin's Creed Shadow nawet za darmo nie zasługuje na to, aby tym tytułem się interesować. No ale dla chętnych, no, jest ta informacja, że po prostu gra wyciekła i można ją pobrać przed premierą po prostu na torrentach i sobie po prostu ograć. No, to tyle, tak? Także mamy dzisiaj 8 lutego, nie, 8 marca, co ja Boże pierdolę, jaki 8 lutego? Mamy 8 marca, a więc 12 dni do premiery, a tutaj już mamy wyciek, nawet z dnia, aby nie skłamać, 6 marca. Czyli mamy wyciek z 6 marca, gdzie po prostu gra już trafiła na torrenty i już można w tą grę sobie ograć. Czy warto? No to powtarzam, jak dla mnie nawet za darmo nie, ale kto chce, <laughs> niech sobie grę po prostu pobierze. To tyle, ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcineczku.